Dobra, tak szczerze to nie mogę mu napierdolić, bo muszę się przyznać, że nigdy w życiu nie nastawiam y, godziny w zegarkach, dlatego że ja również traktuję zegarki jako biżuterię przede wszystkim i nie sprawdzam na nich godziny. Po, po prostu z lenistwa tego nie robię, są to zegarki mechaniczne, więc średnio co dwa trzy dni musiałbym na nowo czas nastawiać, bo wiadomo, codziennie tego samego zegarka nie nosisz. Także fakt faktem, ja akurat traktuję zegarki jako jedyna męska biżuteria, którą akceptuję. I może ktoś powiedzieć, że jest to popierdolone, że wydaję tyle pieniędzy na zegarek, który nawet mi czasu nie pokazuje, ale mam to w piździe, tak? Wynosicie kurwa bransoletki, wynosicie łańcuchy, wynosicie jakieś pedalskie kurwa firmy z ubraniami, a ja noszę zegarki, mam to w piździe. I najlepsze jest to, że około siedemdziesiąt procent osób, które są kolekcjonerami zegarków, też czasów nie nastawiają. Skąd te siedemdziesiąt procent? No tak szczerze to statystyka z dupy, no tak sobie strzeliłem. Ale bardzo często jak ja siedzę na różnych forach zagranicznych z zegarkami, bo w Polsce akurat fora są takie... Że problem Polski jest taki, że kurde, no mało osób może sobie pozwolić na zakup jakiegoś zegarka premium, więc na tych grupkach przede wszystkim dyskutuje się o takich bardziej przystępnych cenowo zegarkach. Brakuje raczej kolekcjonerów. Yy, bardziej są to osoby, które no, lubią zegarki, mają jeden, czasami dwa, więc no ja przede wszystkim siedzę na zagranicznych forach, przede wszystkim na amerykańskich, bo jakoś w Ameryce mam wrażenie, że zegarki są strasznie popularne. Yy, No i tak mniej więcej na podstawie wpisów, które tam widuję, no to mam takie zdanie wyrobione. Poza tym też dużo filmów oglądam akurat o tej tematyce i dużo osób deklaruje właśnie, że czasu nie nastawia, więc jest to częste.